Cześć, witajcie. Lada moment będziemy mieli święta Bożego Narodzenia. W związku z tym pewnie w większości Waszych głów zachodzi pytanie, czy pozwolić sobie na te smakołyki, z którymi będziemy mieli do czynienia, bo nie ukrywajmy, że polska kuchnia jest taką dosyć ciężką kuchnią i tuczącą. Czy może jednak stronić od tego i pozostać przy zdrowym jedzeniu, bo na co dzień pewnie wielu z Was stara się odżywiać zdrowo, robicie sobie te zdrowe posiłki, szykujecie i smaczne, i wielu z Was na pewno będzie szkoda zmarnować coś takiego i po prostu popaść w jakieś obżarstwo świąteczne. Jeszcze rok temu powiedziałbym Wam, że unikajcie różnych słodyczy, unikajcie wszystkiego, co ciężkie, tłuste i tak dalej, i tak dalej. Prawdopodobnie powiedziałbym, żebyście od tego unikali i w jakichś drobnych ilościach tam po to sięgali albo wcale o tym nie myśleli i tak dalej, i tak dalej. Z punktu widzenia czasu nabrałem też więcej doświadczenia, powiem Wam, że to nie ma aż tak dużego znaczenia. To są tylko 2 dni i ja bym się tym nie przejmował. Jadłbym po prostu wszystko, a może nie do woli, żeby się po prostu na siłę najeść bardzo dużo, tylko próbowałbym wszystkiego po trochu. Prosty przykład. Mam ochotę na pomarańczo, zjadam połowę. Mam ochotę na piernika, zjadam 2. Mam ochotę na ciasto, zjadam mały kawałek jednego. Zjadam mały kawałek sernika, zjadam mały kawałek trzeciego ciasta, mały kawałek czwartego. Jest jakieś tam tłuste mięso, okej, zjadam mały kawałek. Biorę coś innego, próbuję wszystkiego, ale nie w dużych porcjach. I po prostu przez te 2 dni ja osobiście nie będę gotował sobie posiłków zdrowych, takich jak na co dzień. Zapomnę o kaszy, zapomnę o kurczaku, zapomnę o tego rodzaju produktach. Może to jest nawet dobre, taki odpoczynek. Pamiętajcie, że trzeba też się cieszyć życiem, bo częste takie myślenie, że to w czymś przeszkodzi i tak dalej, właśnie rujnuje to zdrowe odżywianie. Taki odpoczynek od takiego zdrowego jedzenia, jeden, dwudniowy, daje bardzo dużo motywacji i siły do dalszej pracy nad tym wszystkim. Więc na pewno nie można popadać w jakąś, nie wiem, katastrofalne myśli, że co to się stanie, bo cała moja dieta szlag trafi, bo zjem kawałek piernika. Oczywiście nic się takiego nie stanie. Kilka tam gramów na wadze może przyjść, ale to są naprawdę niewielkie wartości. Przez 2 dni nie da się dużo przytyć.
A nawet jeśli zjesz za dużo, to przez kolejne 2 dni zrobisz kilka dodatkowych treningów i po prostu spalisz te kalorie, więc ja bym się nie przejmował. Cieszmy się życiem po prostu, jedzmy w te święta fajne rzeczy, nie liczmy kalorii, pilnujmy tylko wielkości porcji, żeby nie były jakieś za duże. Ja się bardzo cieszę, że można sobie odpocząć od zdrowego jedzenia, można sobie coś wrzucić naprawdę smacznego, usiąść z rodziną przy stole i po prostu cieszyć się tym czasem, zapomnieć o jakiś tam w ogóle zdrowym jedzeniu, czy gotowaniu kurczaka z ryżem, czy innych takich rzeczach. I powiem Wam, że taki psychiczny relaks naprawdę bardzo dużo daje i z doświadczenia naprawdę Wam powiem, że nic Wam się nie stanie, jeśli chodzi o sylwetkę. 2 dni to jest naprawdę mało. Tu możecie nawet cały dzień, no może bym przesadził, bym powiedział, że obżerać się do woli, ale niewielkie porcje różnych rzeczy, smakołyków, naprawdę nic wielkiego Wam się nie stanie. Spokojnie po świętach wrócicie do swojej rutyny treningowej, błyskawicznie wrócicie do zdrowego odżywiania i organizm bardzo szybko się przestawi na szybki metabolizm, który miał przed świętami. Wszystko będzie wracało do normy. Może jeszcze kilka słów powiem, co by warto było zrobić po świętach, żeby szybko wrócić do formy, po takim właśnie siedzeniu i jedzeniu niezdrowych rzeczy. Tutaj na pewno dobrze sprawdzą się soki warzywne, najlepiej świeżo wyciskane, jak i również świeże warzywa jedzone na surowo, jakieś sałatki z oliwą z oliwek, na przykład z warzywami, z kurczakiem, coś takiego. I jakieś lekkie treningi takie w wymiarze aerobowym, które pomogą organizmowi usunąć toksyny, które nagromadzą się powiedzmy podczas spożywania alkoholu czy jedzenia niezdrowych rzeczy. Dużo będzie toksyn w organizmie i żeby pomóc w wydaleniu tego wszystkiego wraz z potem, bardzo dobry będzie delikatny trening, ale aerobowy, czyli nie jakieś dźwiganie ogromnych ciężarów, nie forsowanie się interwałami, tylko na przykład spokojne wybieganie, takie dłuższe wybieganie, 30, 40, 60 minut na przykład, w wolnym tempie, taki typowy truchcik i kilka takich treningów po świętach na pewno pozwoli wrócić do dobrej kondycji, do dobrej formy sprzed czasu świątecznego. Także to tyle, co mam do powiedzenia. Życzę wszystkim, którzy subskrybują mój kanał i oglądają, wesołych świąt. Oczywiście wszystkim innym też życzę. No i wszystkiego dobrego w nowym roku, który też niedługo będzie nadchodził. Mam nadzieję, że macie jakieś fajne plany w głowie na kolejny rok i będziecie starali się je realizować. Przecież jakieś założenia trzeba sobie trzymać. Także ja będę trzymał kciuki za to, żeby Wam się udały te wszystkie plany.
Ja też mam kilka, kilka ciekawych takich pomysłów. Powiem Wam, że jak wszystko dobrze pójdzie, to w przyszłym roku będzie naprawdę dużo się działo, ciekawych rzeczy. Myślę, że będzie fajnie. Także zostańcie z nami, oglądajcie i niech to wszystko się kręci, że tak powiem. <laughs> Pozdro 600 V i do miłego.